Mleko w kartoniku U H T, czyli Ultra High Temperature. To mleko może stać na regałach nawet przez kilka miesięcy, ale nie ma już tych witamin i tak naprawdę jest to tylko i wyłącznie biała woda z dodatkiem wapnia.
Faktycznie podczas procesu U H T mleko podgrzewa się do temperatury sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu stopni na jeden do trzech sekund. Tego typu ogrzewanie nie wpływa na zawartość białka ani na jego wartość biologiczną. Nie wpływa też na zawartość wapnia, którego mleko jest świetnym źródłem, więc skład takiego mleka się nie zmienia. W porównaniu do mleka pasteryzowanego w mleku U H T znajdziemy mniej niektórych witamin z grupy B czy witaminy C, ale mleko i tak nie jest ich najlepszym źródłem i ma ich po prostu mało, niezależnie od rodzaju. Pomogę Ci schudnąć pierwsze kilogramy za dwa złote i dam Ci gwarancję efektów. Tylko do końca tygodnia możesz dołączyć do mojego rewolucyjnego programu. Sprawdź mój program teraz, niczego nie ryzykujesz, do tego liczba miejsc za dwa złote jest mocno ograniczona.